Do pana Adama Michnika, którego niesłychanie cenię, niesłychanie szanuję i nigdy nie zrozumiem tego jednego wywiadu z Wielowiejską sprzed półtora roku, w którym pan Adam mówi bardzo dużo o ważnej roli Kościoła, o tym, że Kościół ma powiedzieć ludziom, jak mają żyć, że Kościół przenosi dalej system etyczny, że bez niego system etyczny się zawali. Proszę Państwa, bądźmy szczerzy. Czy naprawdę znacie kogokolwiek, kto nie ukradł, nie zgwałcił, z uwagi na karę w niebiesiech, z uwagi na Kościół? Ludzie postępują etycznie i zgodnie z prawem z różnych przyczyn. Oportunizmu, konformizmu, niechęci do przemocy, wreszcie po prostu chęci zachowania się przyzwoicie, ale nigdy nie słyszałem, żeby ktoś się zachowywał przyzwoicie z uwagi na karę czy nagrodę pośmiertną. Proszę Państwa, nie, Kościół nie przynosi żadnych postaw etycznych. Kościół w tym momencie dba o własny, swoiście rozumiany interes, o własne wpływy, o wpływ na prawo, o napieprzenie się tyle, ile można. W tej chwili rozpierdzielają właśnie Święty Krzyż, niszczą Łysiec. Właśnie zdobyli tam działki odzyskane, kolejne, za 100 lat też będą odzyskiwać kolejne utracone mienie. Nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Tak, w Kościele są ludzie tacy jak Boniecki, jak Radzik, to wszystko prawda, ale oni są poza Kościołem. Kościół zamyka im gębę. Nasz polski Kościół ma w tym momencie twarz, czy raczej mordę Jędraszewskiego. Nie przenosi żadnego systemu wartości, a jedynie system antywartości. I powiem wam jedno. Benedico vobis. Powiem wam tak. Chciałbym, żeby wprowadzono obowiązkową religię dla wszystkich. Słuchajcie, za 10 lat, kiedy wreszcie PiS utraci władzę, to nie będzie 20 czy 30, to będzie Irlandia czy Hiszpania w wersji turbo. Będzie kilka referendów o opodatkowaniu nieruchomości kościelnych, o aborcji. Teraz zobaczymy, co będzie. Młode pokolenie w wielkich miastach i średnich, ono już w tej chwili jest praktycznie całkowicie odkościelnione, a będzie jeszcze lepiej.